Ustal, wykonując potrzebne obliczenia, w jakim stosunku wagowym należy zmieszać dziesięcioprocentowy roztwór z roztworem dwuprocentowym, aby otrzymać roztwór pięć i pół procent. Mamy zmieszane dwa roztwory. Roztwór pierwszy, którego C P, czyli stężenie procentowe, równa się dziesięć procent oraz roztwór drugi, którego stężenie procentowe równa się dwa procent. W wyniku zmieszania tych dwóch roztworów powstał roztwór o stężeniu C P trzy równym pięć i pół procent. Mamy ustalić, w jakim stosunku wagowym należy zmieszać te roztwory pierwszy i drugi, aby otrzymać roztwór trzeci. Drogą do uzyskania odpowiedzi na to pytanie jest następujący wzór. Masa roztworu pierwszego do masy roztworu drugiego jest jak C P trzy minus C P dwa przez C P jeden minus C P trzy. Więc C P trzy mamy pięć i pół procent minus C P dwa, czyli dwa procent, przez C P jeden, czyli dziesięć procent, minus C P trzy, czyli minus pięć i pół procent. Zatem M R jeden do M R dwa jest jak pięć i pół minus dwa to jest trzy i pół. Tutaj procenty nam się skrócą. Natomiast na dole mamy dziesięć minus pięć i pół to jest cztery i pół. M R jeden do M R dwa, czyli M R jeden podzielić na M R dwa, jest tak jak trzy i pół do czterech i pół. I to jest proporcja, natomiast my musimy tutaj zaokrąglić do liczb całkowitych, czyli mnożę razy dwa. Zatem stosunek masowy roztworu pierwszego do roztworu drugiego będzie równy siedem do dziewięciu. Zatem, aby otrzymać roztwór trzeci o stężeniu procentowym pięć i pół procent, to musimy roztwór pierwszy o stężeniu procentowym dziesięć procent zmieszać z roztworem drugim o stężeniu dwa procent w stosunku siedem do dziewięciu.